Kontuzja Marcina Figla.
Przystoi. I dwie zmiany w zespole Radomiaka, dziękuję.
Żółtą kartką
Nie będę ukrywał, że przyjechaliśmy tutaj zaprezentować się z dobrej strony, gdyż widać, że nasza forma wyraźnie zwyżkuje. Mimo że Radomiak przez większość meczu miał przewagę, my mamy troszeczkę niedosyt, gdyż w pierwszej połowie mieliśmy trzy cztery bardzo dobre sytuacje do, do, do strzelenia bramki. Na pewno wtedy wynik mógłby być dla nas zdecydowanie lepszy. Co do samego meczu, Druga połowa wyraźnie pod dyktando Radomiaka, ale takie mieliśmy założenia. Czerwona kartka, druga żółta dla Janusza Chynowskiego. Czy słusznie, czy nie? Pierwsza ewidentna, druga bym się kłócił, ale ja się na sędziowaniu nie znam, więc się nie będę wypowiadał. Później przykra sytuacja, wprowadziłem zawodnika rezerwowego, który przy jednym ze starć do piłki doznał poważnej kontuzji kolana. Ostatnie siedemnaście minut meczu, mówię to z dziewięćdziesiąt minut plus, plus ten czas doliczony, graliśmy w zasadzie w dziewięciu. Heroiczna postawa moich zawodników. Nie skakamy z radości, szanujemy ten punkt. Ja obiecałem tutaj panu redaktorowi Szpakowi z Echa Tarnobrzeskiego, że tego meczu nie przegramy, więc go serdecznie pozdrawiam i słowa dotrzymałem. Ja tylko chciałbym tutaj bardzo serdecznie panu trenerowi pogratulować dobrego zespołu, ale przede wszystkim wspaniałej publiczności, gdyż naprawdę bardzo fajnie się gra przy takich trybunach u nas w Tarnobrzegu. Od czasu do czasu również mamy podobną sytuację, że gdzie cały stadion głęboko, bardzo mocno nas dopinguje. Nie dziwię się, że Radomiak jest tak mocnym zespołem na swoim boisku, gdyż przy tak żywiołowo reagującej publiczności na pewno się gra łatwiej i na pewno chce się grać i walczyć. Podsumowując, punkt. Rewelacji nie ma, ale wracamy do Tarnobrzega bogaci o jedno oczko. Dziękuję bardzo.
Chciałbym pogratulować tutaj trenerowi, ponieważ uważam, że z założenia i wynik, który sobie Siarka przed dzisiejszym meczem zakreśliła, zostały zrealizowane. Tutaj nie ma co ukrywać, że było widać, że <clears throat> Siarka jest zespołem bardzo dobrze zorganizowanym taktycznie, grającym, nastawiającym się na grę z kontry, wykorzystując tutaj szybkie boki, doświadczonego zawodnika w formacji ataku i to, i to było widać, że te wszystkie kontry, które, tak jak trener powiedział w pierwszej połowie, naprawdę mogły, mogły nam napędzić, napędziły nam dużo stracha. Natomiast no, my też mieliśmy przed tym meczem swoją walkę nerwów, bo, bo gdzieś tam z drużyny, która naprawdę prezentowała się bardzo dobrze, dostaliśmy srogą lekcję i tak naprawdę teraz musimy my wrócić na swoje właściwe tory. Dzisiaj myślę, że zrobiliśmy już pierwszy krok do tego, żeby drużyna znowu odbudowała swoje morale, zagrała dzisiaj ambitnie, bardzo ambitnie. Niestety no, nie, nie udało nam się strzelić bramki, która by, myślę, tutaj Przypieczętowała ten, te założenie, które sobie wcześniej zakreśliliśmy. Natomiast dzisiaj trzeba powiedzieć szczerze, że, że rywal postawił nam poprzeczkę bardzo wysoko. Tutaj mimo że ta czerwona kartka i ostatnie piętnaście minut graliśmy w przewadze jednego zawodnika, sami wiemy, że ciężko się gra w ataku pozycyjnym w momencie, kiedy zespół się broni i tak naprawdę jest zainteresowany, żeby dowieść do wynik. No, nam się dzisiaj niestety nie udało wygrać tego meczu, żałuję bardzo, ale, ale patrzymy dalej. Punkt jest punkt. Widzimy, że ta liga jest bardzo przewrotna i nieobliczalna. Każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może osiągnąć bardzo dobry wynik. I tak naprawdę myślę, że to predysponuje zespoły równe. My musimy budować tutaj zespół, który będzie grał w każdym, w każdym meczu swoje. Musi być ambicja, musi być walka i myślę, że dzisiaj to było widać. Nie możemy też tutaj popadać w jakiś taki samozachwyt, że, że są dobrzy piłkarze, dobrzy piłkarsko zawodnicy ukształtowani, natomiast samymi piłkarzami, że tak powiem, i umiejętnościami technicznymi się nie wygrywa meczu. Musi być ambicja, musi być walka, wola walki i myślę, że już dzisiaj było to widać. Jeszcze, jeszcze musimy nad tym wszystkim pracować, ale dzisiaj tak naprawdę było widać, że zawodnikom bardzo zależy, żeby pokazać się tej naszej publiczności z dobrej strony. Ostatnio wyszło jak wyszło, zapominamy o tym, musimy niestety, tak jak powiedziałem wcześniej, wrócić na właściwe tory i robimy wszystko z całą drużyną, z całym klubem, żeby, żeby właśnie na te właściwe tory wrócić. Dzisiaj myślę, że powtórzę się jeszcze raz, zrobiliśmy pierwszy krok.
Dziękuję. Są jakieś pytania, panowie?
Panie trenerze, co z Marcinem Figlem już wiadomo, co, co się stało?
Przyznam się szczerze, że jeszcze nie wiem, jaka, jaka tam jest diagnoza z tego, co, co widziałem, to, to chyba staw skokowy, natomiast nie wiem na tą chwilę, co, co jest z Marcinem. Nie rozmawiałem z nim, nawet nie porozmawiałem z maserem jeszcze, także, także nie mogę Państwu udzielić żadnej informacji, co z Marcinem.